Chipsy e, z Korei Południowej, oczywiście inspirowane e, Squid Game. Smak ma nawiązywać do e, koreańskiej popularnej e, zupy jjampong, e, czyli takiej pikantnej e, zupy z owocami morza. Może nie jestem jakimś wielkim znawcą chipsów, natomiast mam wrażenie, że to trochę bardziej przypomina e, jakieś prażynki niż e, chipsy, jeżeli chodzi o aspekt wizualny i techniczny aspekt e, jedzenia. Jeżeli chodzi o zapach, to dominuje dość taka e, przyjemna kwaśność. Jeżeli chodzi o smak, to nie ma tutaj nic, e, s- nie ma to nic wspólnego z owocami e, morza. Smak w dużej mierze jest słodki i do tego stopnia słodki, że miałem przez chwilę wrażenie, że jem płatki śniadaniowe. Ta słodycz próbuje i co jest kluczowe, próbuje być przełamywana przez e, jakąś kwaśność, ale nie może się do końca e, przebić. Na finiszu pojawia się pikantność, gdy już łykniemy, to czujemy zdecydowanie mocniejszą e, pikantność. Oczywiście nie mam pojęcia, jak smakuje ta e, e, zupa. Te chipsy nic u- urokliwego, specyficznego w sobie nie mają. Do jednorazowego zjedzenia jak najbardziej się nadają, ale czy chciałbym je z premedytacją kupić po raz drugi? Wątpię.